Nie ma nic lepszego niż lody, prawda, maluchy? O nie, pomocy! Tajemniczy złodziej ucieka z lodami! Nie martwcie się, maluchy. Policja już zajmie się tą sprawą. Superciężarówko, uważaj na swój napój! Na wolności grasuje złodziej! Hej, oddaj napój superciężarówki, ty złodzieju! Może pomożesz Elzie i Matyldzie, superciężarówko? Wow, już nie jesteś superciężarówką, jesteś Spider-ciężarówką. Elza, Matylda, nie martwcie się, pomoc jest w drodze. Och, myślę, że jest całkiem blisko. Wow, Spider-ciężarówka jest taki odważny. Koniec gry, złodzieju! Superciężarówka ma cię na celowniku. Niesłychane, złodziejem był doktor Zig przez cały czas? Zgadza się, Spider-ciężarówko. Daj nauczkę temu złemu doktorowi Zigowi. O nie, on strzela z pistoletu. Uważaj, Spider-ciężarówko. Uważaj, Spider-ciężarówko. Elza, Matylda, uważajcie! Doktor Zig używa swojej broni, żeby uciec. O nie, superciężarówko, gdzie się podziałeś? Chwileczkę, co to jest? Niesamowite! Jedziesz po ścianie! Co ty wyprawiasz, zły doktorze Zigu? Dziewczyny, uważajcie! O nie, mamy poważne kłopoty! Spider ciężarówko, musisz ich uratować! Nie martwcie się, super ciężarówka pomoże wam! Pajęczyny topią się od gorąca. Musisz wymyślić coś innego.
Aha. Uh-huh.
Nie ma nic lepszego do walki z ogniem niż woda. Dobry pomysł, superciężarówko. O nie, ogień jest zbyt silny. Potrzebuję wsparcia, superciężarówko. Czekaj, co to jest? Nie mogę w to uwierzyć. Super dzieciaczki przybyły na ratunek. No dalej, już prawie skończyliście, super drużyno. Hurra! Cały ogień zniknął.
Mhm.
A teraz dorwijmy tego złodzieja doktora Ziga. Dobrze, superciężarówko? No dalej, znowu? To nie jest sprawiedliwe, doktorze Zig. Dostaniesz to, na co zasłużyłeś, zobaczysz. Pajęczyna? Chwileczkę. Spider ciężarówka jest tutaj. Nie masz się gdzie ukryć, ty drobny złodziejaszku. Doktorze Zig, czy pan to słyszy? Nadjeżdża policja, jesteś aresztowany, doktorze Zig. Świetny chwyt, Spider ciężarówko. Dobra robota, super ciężarówko. Teraz Elza i Matylda zrobią resztę. Hej, maluchy, Spider ciężarówka właśnie złapał złodzieja. Ale nie mógł tego zrobić bez waszej pomocy. Jestem pewien, że jakoś ci podziękuję. Mały prezent od twojego przyjaznego sąsiada Spider ciężarówki.
Uh-huh.
Bawicie się w chowanego?
Mhm.
Coś jest nie tak z Amber. Gdzie się podziały dzieci? O nie, nie wchodźcie do tej strasznej jaskini, dzieci. Wow, co to za miejsce? Dzieci są przerażone, chcą wrócić.
Mhm.
O nie, dzieci potrzebują pomocy. Superciężarówko, tu są puste opakowania po słodyczach. Wygląda na to, że pojechali w tamtą stronę. O nie, skały blokują drogę. Wygląda na to, że będziesz musiał transformować się superciężarówko.
Uh-huh. Mhm.
Ciężarówka z wiertłem jest tym, czego nam potrzeba. Świetna robota, superwiertło. Dalej, dasz radę. Jeszcze trochę. Dobra robota, superwiertło. Wyjście jest otwarte.
Hmm. Hmm.
Zgubiłeś się, superciężarówko? Tak lepiej.
Oh.
Tu są dzieci.
Jak możesz dostać się do dzieci? Nadal nie jesteś wystarczająco blisko dzieci. Uważaj, superciężarówko. Było blisko. Musisz wrócić w bezpieczne miejsce. Zły ambulans uwięził dzieci. O nie, jak je stamtąd wydostaniesz? Powinieneś być w stanie rozwiercić tę skałę. Możecie już przestać, maluchy? Nie martwcie się, dzieci, jesteście już bezpieczne. Znów się zgubiliście? Jest tuż nad tobą. Szybko, uciekajcie! Wow, dobra robota, superciężarówko. Teraz wydostańmy się z jaskini. Świetny pomysł. Użyj gadżetu.
Mhm.
Doskonale, radar pomoże wam wydostać się z jaskini.
Mhm.
Tu jest wyjście. Ale kto to jest? O nie, zły ambulans czeka na ciebie przy wyjściu. Co teraz zrobisz? Zabierzmy was z powrotem do Lili, jaskiniowe potworki. Dzieci, nie chodźcie za nieznajomymi. Lili tak się martwiła. Kto ma ochotę na kolejną rundę wchowanego? Co za ekscytujące miejsce! Te postacie wyglądają trochę przerażająco. Może już czas wracać? O nie, dinozaury ożyły! Ostrożnie! Lepiej stąd uciekajcie! Pomocy! Dinozaury szturmują miasto! Wszędzie wywołują chaos! Superciężarówko, lepiej szybko się transformuj!
Samochód policyjny na ratunek. Spójrz tutaj, Dino. Uważaj. Musisz ich wydostać z miasta. Szybko, superciężarówko. Kręci mi się w głowie. Udało ci się. Zostały jeszcze dwa dinozaury. Frank, potrzebujemy twojej pomocy. Świetna robota. Ostrożnie, Frank. Może to sprawi, że sobie pójdzie. O nie, to nie działa. Musisz go powstrzymać. Co zrobisz? Świetny pomysł, Frank. Jeszcze jeden dino do pokonania. Przestań, Dino. Uważaj, Frank. O nie, Frank, nic ci nie jest? Superciężarówko, pomocy! Czas do domku, Dino. O nie, co teraz zrobisz? Tak, użyjmy gadżetu. Głośniki hi-fi dadzą czadu. Cała naprzód. Potrzebujesz więcej mocy, superciężarówko. Idź do domu, Dino. To działa. Nie zatrzymuj się. Odchodzi. Wyprośmy ich z miasta. Żegnajcie, dinozaury. Dziękujemy, ratownicy. Uratowaliście miasto.
Uh-huh.
Hej, Karl. Ups, sorry, Karl. Chyba w mieście ktoś ma kłopoty. Lepiej szybko to sprawdź. O, dzieciaczki mają imprezę urodzinową.
O nie, ciasto się zapaliło. Dzieciaczki są uwięzione.
Ayabada.
Tak jest, Karl, ruszamy do akcji.
Aha. Ha. Ha ha. Ha. Wahaha. Oh, ina malemaya.
Hej, dzieciaczki, super ciężarówka już tu jest.
Oh, shi. Ha. Aha. Balaba alaba.
Tak jest, musimy zapanować nad tymi płomieniami.
Ha. Ah, ayabada.
Doskonale, to wóz strażacki. O, Spider-Man przyleciał na ratunek.
Ha, yabaya dagaya.
Tak jest, wszystkie dzieciaczki uratowane. A teraz kolej na ciebie, mały Spidermanie. O nie, przez waszą nieuwagę zostaliście uwięzieni w ogniu. Superciężarówko, szybko!
Namanya
Użyj swojego gadżetu. Masz teraz więcej wody.
Huh.
Superciężarówko, chyba już wystarczy.
Mm-hmm. Waya, la ya da ya.
Haha, tak jest, superciężarówko. Tutaj jest znacznie bardziej bezpiecznie. A kto jest twoim ulubionym bohaterem? Superciężarówka! Haha!
Yaba.
Cześć, Karl. Cześć, Carrie. Testujesz nowy koktajl owocowy na Karlu?
Huh. Wo. Ya hey. Uh-huh.
On musi być przepyszny.
Hmm. Ho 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 ho. Oh.
Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl.
Uh-huh.
Szybko!
Oh. Huh.
Tam jest Janis i wygląda na przerażoną. Dlaczego? O nie, coś jest nie tak z tą karuzelą. Zobacz, jak ona się rusza. O mój Boże, tam są samochodziki. Jeżeli koło się przewróci, spadnie na Janis. To będzie tragedia. Superciężarówko, do akcji!
Ha ha. Ha ha. Huh.
Wow, jaki tu tłok! Ledwo cokolwiek widać. Tam jest Janis. Musisz się do niej przedostać, superciężarówko.
Yeah hey.
Z drogi, jedziemy na pomoc. Ona zamarła ze strachu. Janis, posłuchaj, superciężarówka już tu jest, żeby ci pomóc. Z tym kołem jest coraz gorzej. Superciężarówko, zrób coś!
Uh-huh.
Jesteś super młotem.
Uh-huh. Hey, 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 hey.
Dobrze, super ciężarówko, do akcji!
Huh? Uh-huh. Mm-hmm.
Pchaj, super młocie, pchaj!
Hey, hey. Oh. Huh? Oh. Hey, hey. Hey.
Uda ci się, dalej! O, udało się! Janis, całe szczęście, że jesteś okej. Super młocie, czy wszystko z tobą okej? O mój Boże, to jest trzęsienie ziemi. Nasze koło diabelskie znowu zaczęło się ruszać.
Hmm. Uh-huh.
Janis, super ciężarówka potrzebuje twojej pomocy.
Mm-hmm.
Musisz wszystkich uspokoić.
Uchumo.
Dobra robota, teraz wszyscy cię słuchają. To przez to, że podstawa się rusza, to dlatego może się przewrócić. Super ciężarówko, użyj swojego gadżetu!
Huh. Uh-huh.
Szybciutko, tam wciąż są dzieciaczki.
Oh. Huh? Oh.
Udało się!
Mm-hmm. Ayebede.
Wszyscy są tobie bardzo wdzięczni, superciężarówko.
Hey.
Dobra robota, superciężarówko. Teraz w nagrodę możesz napić się tego przepysznego soczku. Na zdrowie, przyjaciele!
Bravo.